Hejka, tu Szkieletonka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to odcinek pod tytułem vlog tygodniowy. Dzisiaj jest poniedziałek i zaczynamy. Tak jak mówiłam, jest poniedziałek, godzina 7:00 i ja za chwilę idę do szkoły, a więc widzimy się później. Już wróciłam ze szkoły i z dodatkowego angielskiego jest już ciemno. Jest godzina 17 i właśnie muszę iść robić zadania i się pouczyć na jutrzejszy dzień, więc nie wiem, czy będę się do Was jeszcze dzisiaj odzywała. Jak coś, to widzimy się jutro lub później. Skończyłam robić zadania i teraz będę robiła projekt z angielskiego. Projekt jest to My Hero. Mamy opisać po prostu swojego idola. Ja już mam tak połowicznie zrobione, ale nie do końca i muszę go dokończyć. Ja oczywiście wybrałam jako mojego bohatera Billie Eilish, ponieważ no tak jakby o niej najwięcej wiem. I mogę Wam pokazać, jak mniej więcej ta prezentacja teraz wygląda. Tutaj ona jest. Mam początki życia, tu jakieś zdjęcie, twórczość, nagrody, ale nie wszystkie wypisałam. I jeszcze, że Billie zachęca fanów o dbanie o środowisko i tutaj napisałam o tym i jeszcze muszę po prostu coś zrobić. A więc widzimy się za chwilę. Wróciłam ze szkoły, jest już dość ciemno. I to dlatego, że jeszcze miałam zabiegi i to były zabiegi właśnie na tego gangliona. Już jestem po 4 zabiegach i tam mam na tych zabiegach zalecone magnetronik, laser i masaż ręczny. Mam wrażenie, że ten ganglion śmieszną ma troszkę nazwę, ale w każdym razie mam wrażenie, że ten ganglion się troszeczkę zmniejszył i mnie mniej boli. Jej!
Za chwilę będę robiła zadanie. Nie mam dość dużo. Mam chyba tylko z matematyki, z biologii i tyle. To mało. A więc zabieram się za robienie i widzimy się później. Skończyłam robić zadania i jeszcze powtórzyłam na jutrzejsze lekcje. Za niedługo jeszcze jadę na spotkanie z wolontariatu, ponieważ uczestniczę w szkolnym wolontariacie, no i dzisiaj mam po prostu spotkanie. I jeszcze Wam tutaj pokażę, jak wiecie albo nie, już nie pamiętam, czy Wam mówiłam, ale mam konkurs na zrobienie kalendarza adwentowego. Tutaj mam zamówione już materiały właśnie na ten kalendarz. O, takie one są. Są tutaj właśnie numerki, jakieś akcesoria i te jakby fundamenty do tego kalendarza. I fajnie, że mi to już przyszło. Teraz to zamknę. Hopa. Nie umiem tego zamknąć. Powiedzmy, że perfekt to zamknęłam. I ostatnio jeszcze w piątek na godzinie wychowawczej mieliśmy losowanie, takie na Mikołajki szkolne, czy tam klasowe. I ja wylosowałam moją koleżankę, z czego się bardzo cieszę. I właśnie się teraz zastanawiam, co jej kupić. Ona lubi Stranger Things, więc myślę, że coś ze Stranger Things jej kupię. Tylko właśnie zastanawiam się, co. Zobaczymy. <laughs> Napiszcie w komentarzach, czy wy też mieliście takie losowanie. I jeszcze chcę wam powiedzieć, że wczoraj za dużo nie nagrywałam, ponieważ miałam bardzo dużo lekcji, musiałam jeszcze iść na dodatkowy angielski. No i miałam ten zabieg i bardzo późno wróciłam. No i oczywiście zrobić zadania, nauczyć się na drugi dzień. No w sumie nie nauczyć, tylko powtórzyć, bo już w weekend się nauczyłam. I po prostu za bardzo nie miałam czasu. A więc widzimy się albo później, albo jutro. Dzisiaj jest środa, ja już wróciłam ze szkoły i z zabiegu. Za chwilę będę robiła zadanie domowe, ale najpierw Wam coś pokażę. Tak powolutku sobie gromadzę rzeczy świąteczne i tutaj właśnie mam Hej. Takiego właśnie aniołka. Tak on wygląda, jest naprawdę bardzo słodziutki, tutaj ma nóżki. Jest to dziewczynka, ma taką właśnie różową sukienkę, skrzydełka brokatowe, taką czapkę śmieszną i ona jest po prostu taka słodziutka. I właśnie chyba tutaj trzyma takie serduszko, nie wiem do końca co to jest, ale myślę, że serduszko. I właśnie je trzyma. O, i ono i ono może mieć kolor złoty, jak i różowy, tylko trudno się to zmienia. Teraz dam na różowy. I właśnie ten aniołek pasuje mi do hopa, takiej sówki. Mają podobne kolory. Ma złote skrzydełka, takie brokatowe. No i mają podobne odcienie różu. Ten jest troszeczkę taki ciemniejszy, a ten jaśniejszy. Coś mi szczeliło. Teraz to odłożę. Teraz idę robić zadanie, a jak skończę, to jeszcze powtórzę na jutrzejsze lekcje. I myślę, że będę robiła właśnie kalendarz adwentowy na ten konkurs w szkole. Więc widzimy się później. Wzięłam się za robienie domku i tak on wygląda. Spróbuję Wam go jakoś pokazać. O, tak z jednej strony i tak z drugiej. I jeszcze tutaj jest inna. Tak wygląda. I tu właśnie teraz robię takie jakby piętra. Już Wam pokazuję. Hoppa. Tak to właśnie wygląda. I tutaj po prostu będą szufladki. Tutaj jest właśnie jedno piętro, drugie i będzie chyba jeszcze trzecie. Tak, jeszcze trzecie będzie. I na razie tak to wygląda. Teraz jeszcze muszę tutaj, tak jakby dla bezpieczeństwa, przymocować ścianę właśnie do podłogi. I spróbuję Wam to jakoś pokazać, jak to mocuję. Tylko nie wiem jak. Hopa. Coś takiego może. O, myślę, że widzicie teraz idealnie. Tylko czy aparat się nie wywróci? <laughs> Okej. Myślę, że jest idealnie, że wszystko dobrze widzicie. Tutaj jeszcze wezmę. Hopa. I podkleję tutaj. O, tam gdzieś kropelka.
I teraz trzymam, żeby się dobrze przykleiło. Właśnie, przypomniało mi się to, że wczoraj zapomniałam Wam coś powiedzieć. Otóż na plastyce robiliśmy slajmy. Tak, robiliśmy slajmy. To była naprawdę bardzo fajna plastyka. I robiliśmy slajmy z przeźroczystego kleju, z perwolu i tam dodawaliśmy jakieś dodatki, na przykład pianka do golenia. Ja zrobiłam dwa i były one takie w klimacie świątecznym, takie niebieskie z perełkami. A drugiego zrobiłam fluffy i wiem, że jeden robiłam z białego kleju, bo właśnie można było, a drugi z przeźroczystego. I oczywiście była mega wielka frajda, nawet pani się z nas śmiała, bo my takie slajmy, tak rozciągaliśmy je, bawiliśmy się nimi. I to po prostu było śmieszne, bo się tak zachowywaliśmy, można powiedzieć, dziecinnie. Możecie napisać w komentarzach, czy kiedyś robiliście slajmy na plastyce. Ja właśnie tak. Całkiem nieźle mi ten domek wychodzi. Myślę, że będzie naprawdę bardzo fajnie wyglądać. Skończyłam robić domek, tak on mniej więcej wygląda. Tutaj ma szufladki, ma dach, tylko jeszcze nie przykleiłam go klejem na gorąco i w każdej chwili można go zdjąć. I jeszcze tak z boku. I teraz właśnie robię szufladki. Tutaj mam już jedną. I powiem Wam, że robienie tych szufladek jest najbardziej czasochłonne i tak jakby można powiedzieć, że najtrudniejsze, bo to trzeba jednak równo przykleić i żeby w ogóle weszło. I mam już 3. I jeszcze mi zostało dużo tych szufladek do zrobienia, a więc widzimy się później. Hejka, dzisiaj jest czwartek, ja już wróciłam ze zwykłej szkoły, szkoły językowej i z zabiegu zrobiłam zadania i mogę powiedzieć, że dzisiejszy dzień był trudnym dniem, ponieważ miałam dzisiaj sprawdzian z języka polskiego. Mam nadzieję, że dobrze mi poszedł. I miałam jeszcze kartkówkę z matematyki, to była kartkówka z 3 lekcji, ze skali, z zamieniania jednostek i z zaokrąglania liczb. I ogółem przed chwilą wydrukowałam pracę na konkurs. To jest taki konkurs.
To jest piąta edycja konkursu literackiego historycznego pod tytułem Przeszłość nie jest krainą, którą tak łatwo opuścić. Literackie wspomnienia z historii mojej rodziny. I właśnie tutaj mam tą pracę, nie będę Wam jej pokazywać, ponieważ są tam imiona i nazwiska tej osoby, której opisywałam. I tutaj jeszcze przed chwilą sobie patrzyłam na różne rzeczy na laptopie i właśnie wypatrzyłam, można powiedzieć, że będzie nowa kolekcja w kropie z Billy, bo już jest bluzka, ale to może być po prostu tylko jedna bluzka. Spodobała mi się, ale znając życie będzie na mnie za duża. Za chwilę sobie jeszcze na coś tutaj popatrzę, tak jakby odpocznę po dzisiejszym dniu. Więc widzimy się później. Teraz Wam pokażę, co wczoraj jeszcze dorobiłam do tego domku. Ogółem to tylko szufladki. Już mam 24 i naprawdę, żeby zrobić te 24 szufladki, to był po prostu wyczyn. Bardzo długo się je robiło. No ale już mam wszystkie. A więc tak ten domek wygląda. Jeszcze muszę go wydekorować, czyli na przykład pomalować dach, ściany, bo tak to na razie takie, no takie białe, takie smętne, wiecie o co chodzi. A więc widzimy się później. Dzisiaj jest piątek, ja już wróciłam ze szkoły i z dodatkowego niemieckiego, no i jeszcze z zabiegów. Na dodatkowym niemieckim już dostaliśmy książki. I teraz muszę się wypakować. Zrobiłam połowę zadań, jeszcze muszę inne zrobić. Wypakuję się i Wam coś powiem. A właśnie, w szkole mamy taki, można powiedzieć, wyjazd, o tak zwaną zieloną szkołę i jest to właśnie wycieczka do Włoch. Jest to naprawdę bardzo daleko, aż 17 godzin jazdy i właśnie się zastanawiam, czy nie pojechać. I właśnie tam w pierwszym dniu no to jedziemy, w drugim dniu zwiedzamy, w trzecim dniu znowu zwiedzamy, w czwartym dniu też zwiedzamy, w piątym dniu jest cały dzień pobytu w takim parku rozrywki i szósty dzień no to wykwaterowanie z hotelu.
Czy ja to dobrze powiedziałam? Wykwaterowanie, tak, wykwaterowanie z hotelu. A w siódmym dniu wracamy, więc właśnie w tych Włoszech będziemy tak z tydzień. A i tutaj mam książki, makulatura. Tą zieloną szkołę mamy w maju. Piszcie w komentarzach, czy lubicie jeździć na zielone szkoły. To będzie moja pierwsza. I co wam tutaj jeszcze na zakończenie tego vloga powiedzieć? A, wiem. Jutro, czyli w sobotę, jadę do kina na Krainę Lodu 2. Napiszcie w komentarzach, czy wy też się wybieracie. Mam nadzieję, że będzie fajną drugą częścią, ponieważ pierwsza część była naprawdę bardzo fajna i ciekawi mnie właśnie, jaka będzie druga. I jeszcze w zeszłym tygodniu byłam na Misfit. Tam jest ten M Misfit. Bardzo fajny jest to film, można się naprawdę uśmiać. Mój tata się bardzo, bardzo, bardzo śmiał. I właśnie cała sala była, choć to już nie była premiera. Hup. I jeszcze na temat tego kalendarza adwentowego, to myślę, że efekt finalny nagram Wam w osobnym odcinku, czyli jak już będzie wymalowany, wszystko posklejane i ewentualnie jak już tam jeszcze coś w środku będzie. I tym akcentem będę się z Wami już żegnać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!